O tym, że napoje energetyczne nie są dobre dla zdrowia, wiemy wszyscy. Jednak i tak sięgamy po nie, aby dodać sobie mocy. Tymczasem popularne energetyki mogą zatrzymać pracę serca. Liczne badania potwierdzają, że mają one bardzo zły wpływ na zdrowie człowieka. Co więcej, osoby, które spożywały napoje energetyczne, miały niebezpieczne reakcje organizmu, m.in. arytmię, nadciśnienie czy zwężenie naczyń krwionośnych. W 2018 roku w eksperymencie na Uniwersytecie Waterloo naukowcy przebadali 2025 osób. Badani mieli od 12 do 24 lata. Aż 55% z nich doznało negatywnych reakcji po wypiciu napoju energetycznego. 1/4 z badanych doświadczyła zaburzeń pracy serca, a 18% silnych bólów głowy. 5% zgłosiło nudności, wymioty lub biegunkę, a 3% z badanych doznało mocnych bólów w klatce piersiowej. Zwróćmy uwagę na to, że badane osoby były bardzo młode. Lekarze twierdzą, że tak negatywny wpływ na naczynia krwionośne ma kofeina, tauryna i cukier, które znajdują się w energetykach. Wypicie już 500 ml takiego napoju może wywołać stres hormonalny. Te dane zainteresowały naukowców z Mayo Clinic. W poprzednich badaniach odkryliśmy, że spożywanie napojów energetycznych zwiększa ciśnienie krwi u zdrowych młodych dorosłych. Teraz pokazujemy, że wzrostowi ciśnienia krwi towarzyszy wzrost noradrenaliny, hormonu stresu, który może zwiększać ryzyko zdarzeń sercowych, nawet u całkiem zdrowych ludzi. Poziom noradrenaliny u uczestników badania wzrósł ponad dwukrotnie w porównaniu do uczestników, którzy pili placebo. Wyniki badań sugerują, że powinniśmy zachować ostrożność podczas spożywania napojów energetycznych, bo naprawdę mogą one szkodzić naszemu zdrowiu. Należy także pamiętać, że po wypiciu energetyku odczuwamy przypływ siły tylko przez chwilę. Zaraz po nim następuje jeszcze większe zmęczenie. Energia uzyskana z napoju wystarczy nam na godzinę. To wszystko przez cukier, który daje niezły wycisk trzustce, która intensywnie pracuje, by wytworzyć insulinę, która będzie odpowiedzialna za obniżenie glukozy we krwi.